Hejka, to jest Nexor i to jest kolejny odcinek z Nexorcrafta. Jak odcinek wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subika. Jak będzie potem odcinkiem cztery łapki w górę, to będzie kolejny odcinek. I to jest już piąty odcinek, czyli prawie koniec sezonu. I, jak, i trzeci sezon to może być hardcore na modach, albo hard, zwykły hardcore bez modów. I muszę was poinformować. Ten głos jest dogrywany, mega mi smutno, że nie nagram. Też będę na, w społeczności będę informował o nowych rzeczach związanych z seriami Minecraft, o innych seriach, o kolejnych planach i innych takich ciekawych sytuacjach. Różne rzeczy się będą działy, nowe nuty, różne rzeczy. Dużo się będzie zmieniało na kanale. Tym bardziej, żeby wam się to podobało i żeby by się lepiej czuło. Słuchajcie, teraz jesteśmy, zwiedzamy nasz świat i oglądamy nowe rzeczy. Teraz idziemy do domku sprawdzić, co się stało. O kurde, zniszczył nam się domek, trzeba go odbudować. Czy to uda nam się go odbudować, zobaczymy. Jak wam się taki format podoba, to ja podkładam głos, to cztery łapki w górę i będzie więcej takich odcinków. I nawet będą mogły być odcinki z fabuł nagrywane, że ja podkładam głos, a odcinek będzie bez głosu nagrany, a ja będę pod, po prostu pod, osobno podkładał głos, żeby wam się bardziej lepiej oglądało. Tym lepiej wam się będzie oglądało, tym lepiej mi się będzie podobało. Cztery łapy i kolejny odcinek takiego typu. Tylko was informuję, subik, like i będzie, i będziecie ze mną na kanale i dowiadywać się o nowych nutach, o nowych rzeczach, o społeczność, klikajcie, live'y różne będą też. Jak, i, i też wam chciałbym bardzo poinformować, to, to co teraz się dzieje na kanale naszym, to jest nie tylko, to nie jest, to jest, to jest rozpoczęcie tego etapu, co ja śpiewałem kiedyś na nucie, czyli nowy rozdział, czyli to jest rozpoczęcie nowego rozdziału na kanale, czyli nowe miniaturki, nowy content. Kiedyś na piosence, na, na odcinkach i na społeczności pisałem lepsza jakość, a to nie musi być lepsza jakość, ale będą lepsze filmy i lepsze rzeczy pojawiać się. Tym bardziej wam się będzie podobać content, tym bardziej ja się będę z tego zadowolony i będę się cieszył z tego, co ja robię. Bo tym bardziej wy lajkujecie, tym bardziej sprawiacie mi frajdę, że ja chcę więcej wam, wam tego contentu tworzyć, do was więcej nagrywać. Właśnie po prostu was informuję. To, to mi mega dużą frajdę sprawia, że mogę do was robić co lep-, coraz lepszy content i coraz lepiej, i coraz lepsze rzeczy pokazywać wam. To ja się tym czuję. A dzisiaj w odcinku budujemy wieżę i inne takie budowle. I też wam takie rzeczy różne robimy, ale bardzo fajnie z odcinek nam się, ba-, bardzo fajną budowlę wpadliśmy. Taka mini wieża, ale w innym stylu, nie takim stylu jak była na Nexorcrafcie jeden. Ale czemu wieża? Bo to jest budowla, która była na Nexorcrafcie jeden. I przez to, że była na Nexorcrafcie jeden, to musi być na Nexorcraft dwa. Bo to jest budowla, która moim zdaniem musi powtórzyć się. Tym bardziej takie budowle będą się powtarzać, różne rzeczy się będą powtarzać. Nie będzie tak, że będziemy mogli cały czas będziemy budowali nowe budowle. Budowle się też będą powtarzać na odcinkach. Na przykład różne rzeczy się będą powtarzać. Raz będą inne budowle, których nie było, na przykład farma e, gór powieszona, to takiej budowli jeszcze na Nexorcrafcie nie było.
Aha. Druga rzecz. Nie było modów na Nexorcrafcie. To jest druga nowa rzecz, którą prowadziłem. I trzecia rzecz. Nie było takich różnych budowli, takich różnych ciekawych pomysłów, że ja nie buduję domku, tylko ktoś inny buduje domek. Tego nie było. Bo na Nexorcrafcie jeden to ja budowałem domek, a Kosa miał swój osobny domek. A tutaj mi ko Kosa budował domek i go po prostu sprzedawał, bo mieliśmy taki pomysł, takie inspiracje chcieliśmy zrobić. Po prostu taki pomysł ja wpadłem raz i Kosa. Żeby ja, zrobić domek, który będzie sprzedawany i takie inne rzeczy. Każdy sezon się ma różnić, ale budowle mogą się powtarzać. Na przykład może się powtórzyć budowla z Nexorcraft dwu, dwójki albo trójki. W różnych seriach się budowle będą powtarzać właśnie. Na, na przykład może się budowla powtarzać pięć razy. I to nie weźcie źli, bo, bo zawsze się budowla może powtarzać, ale będzie inaczej budowana. Bo, bo wieża pies Nexorcrafcie jeden to była budowana z całego, tylko z y, cegieł. A ta wieża była budowana z drewna i z cegieł, czyli to jest inny schemat wieży właśnie. Każda budowla się może powtarzać i każdy region się może powtarzać. Jak to działa? Jak to działa w standardowym życiu? Zawsze w życiu nigdy nie będziecie mieli nowej rzeczy, zawsze się powtórzy jakiś, na przykład macie dzisiaj, na przykład dzisiaj macie, na przykład teraz to, jak to mogę po, wam to powiedzieć? Jak? Po prostu powiem wam to. Zawsze, zawsze jak macie jakąś wycieczkę albo coś, zawsze myślicie, że to będzie coś nowego, a zawsze się powtarza albo kino, albo coś innego. O, zawsze się będą powtarzać wycieczki, nigdy nie będzie tego czegoś nowego. Zawsze się będzie wycieczka powtarzać, żeby inni uczniowie, którzy dojdą do tej szkoły, mogli tą wycieczkę pierwszy raz obe-, żeby mogli pierwszy raz jechać do kina albo na takie wycieczki. Dlatego się takie rzeczy powtarzają, żeby każdy mógł, żeby każdy mógł. Ale czemu poruszyłem taki temat? Bo chcę wam po prostu poruszyć tak, że zawsze się coś powtarza, żeby wiedzieliście. Na przykład może nawet się powtarzać to, że będziecie pięć razy, pięć razy, jeżeli wy jedno to same miejsce, na wakacje nawet, to też się powtarza. Na przykład niektórzy co roku jeżdżą nad morze i powtarza się to, że jeżdżą co roku te same miejsce nad morze, albo w góry cały czas. No i to się powtarza, bo, bo tak im się tam podobało, że chcą znowu jechać tam te same miejsce. No. Tym bardziej się komuś będzie podobać, tym bardziej się będzie to wyróżniać. Właśnie. Tym bardziej to się będzie wyróżniać. Jak, jak wam się podoba mój nowy głos? Na mik- bo teraz mam, dostałem mik- profesjonalny mikrofon i mogę wam dogrywać głos, inne rzeczy. Powinno wam się ten głos podobać, bo jest yy, wyraźny, nie jest taki z, jest jakiejś sumy albo coś, jest wyraźny głos, słychać mnie dobrze. Powinno to by do was się liczyć. Ja na razie zatrzymuję. Dobra, my dalej kontynuujemy budowę wieży. Jak wam się to będzie podobać, to bardzo fajnie. Tym bardziej wieża powstaje, tym lepsze budowle są. Jak moim zdaniem to trzeba wiedzieć, co się dzieje. Mogą raz być To teraz budujemy górę, drugie piętro budujemy. Robimy, szuka, szybko biegniemy po, po prawinki, czyli server beats. Dobra, słuchajcie, teraz idziemy po itemy, bo potrzebujemy prabinki, czyli sej, jak nie wiem jak po angielsku się mówi, te takie jest, takie do chodzenia, do spinania, nie wiem jak po angielsku ja to nie mówi, bo wam nie powiem, ale mogę wam powiedzieć, że szykują się duże zmiany, duże rzeczy, ale trzeba to przygotować. Teraz widzowie szykuj, szykujemy dla was. Teraz widzowie nagrywam do was dźwięk, żeby przygotować dla was najlepszy materiał jaki mogę. Najlepszy materiał jaki, jaki bym nie mógł. Nexorcrafta dwójkę. Materiał. Ale dlaczego głos jest podkładany? Nie nagrał mi się głos. Kiedy nagrywałem odcinek, ja nie wiedziałem, że ja miałem mikrofon włączony, ale ja nie zapomniałem, że te bity są na padzie, bo ten głupi pad ma te wycisanie i to mnie wkurza po prostu. I tym bardziej mnie to będzie wkurzać, to tym bardziej gorsze materiały się robią widzowie po prostu. O tym po prostu mówię. Gorsze materiały się robią i gorsza, gorsze rzeczy powstają. Ale chciałem by do was, chciałbym do was powiedzieć to, że szykuje się, szykuje się mały sełom na kanale. Tym bardziej to się może zmienić. Miał tym mieć, te, to jest nie koniec po prostu serii Minecraft. Seria Minecraft będzie jeszcze kontynuowana o parę odcinków. Next, nie wiem ile nexorcraft dwa będzie miało odcinków, jeszcze nie wiem, bo jeszcze nie liczyłem. Na, na razie nagraliśmy piąty odcinek z Nexorcrafta i z NXCrafta, piąty odcinek. I tym bardziej skończymy ten piąty odcinek, to będziemy już mieli połowę i zostanie nam mniej już do zrobienia. Zostanie nam tylko jeszcze pio, szósty odcinek. Szósty odcinek nam jeszcze zostanie, potem jeszcze wymienia siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. Nie wiemy, czy będzie jedenaście, czy dziesięć, czy dziewięć, czy osiem, czy dziesięć odcinków. Nie wiem jeszcze. To zależy. Może nawet być nexorcraft miał po prostu tylko... Bo te, tamten nexorcraft miał jedenaście odcinków, bo ten musiał mieć dwanaście albo trzynaście, żeby nie było, żeby nie było takiego krótkiego tego zejścia. Ale tym bardziej ja Minecrafta mało ostatnio gram już, bo trochę się znudził mi, ale nagrywam do was odcinki, żeby były ciekawe. O kurde, drewno, o nie. Kurde, prawie bym wodę wylał. Trzeba szybko biegnąć, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobrze, kopiemy. Dobra, co jest dalej? O, kurce. Sprawdzamy ich ekwipunek. O, mamy mie ten miecz, jak się pytacie, to jest miecz stworzony na jakimś odcinku z łuzek tego smoka. I ten miecz bije ogień. Jak kogoś walniesz, to ogień jest. Po prostu. Jak nawet walniesz w ziemię, to jest ogień chyba. Pamiętam. Nie pamiętam jak ten miecz działał, ale tak jakoś musiał działać. Ale na pewno wiem, zyskuje duży koniec i duży, duży sełom. No.
Po prostu wiem, co się będzie działo. Ja, ja się nie cieszę z tego, że to się pomału kończy. Po prostu trzeba wiedzieć, czy kiedy skończyć, a kiedy zacząć. No, ale, ale po prostu, widzowie, tego, ten dogranie głosu jest bardzo długie. To nie jest prosta metoda, jak wy myślicie. To jest takie coś, na, dogram sobie głos i resztę. Jak materiał trwa czternaście albo piętnaście minut, to jest git, to jest łatwe. Parę chwil, chwilę porozmawiać, to jest łatwe, a, a jak materiał trwa więcej niż czternaście minut, to jest trochę dłuższe gadanie. I to, i to trochę mi to nie pomaga. Ja się widzowie na odcinku z wami napiję. Dobra. Jak coś. I po pierwsze wam powiem, że chciałbym do was zrobić różne takie bomby. Może jakieś piosenki. Na pewno na tym mikrofonie miałem, mam nagraną piosenkę halloweenową, którą nie wiem kiedy wyjdzie, bo na razie kiedy wy to oglądacie, to ja, to ja pracuję nad Nexor to Book trzy i nad piosenką N X-a jedną, którą kiedyś, kiedyś nagrałem, a chciałem ją wydać. Bardzo w, nie, nie jest ciekawą muzyką, nie, nie jest bardzo wes, nutą taką wesołą. To jest taka, oby taka smutna nuta, która, która kiedyś ją nagrałem, bo miałem kiedyś taki czas, yy, nagrywałem takie nuty i takie różne nuty nagrywałem o ogniach i innych rzeczach i tą nutę chciałem wrzucić i chciałbym, bo, chciałbym to wrzucić, żeby to, co kiedyś zrobiłem, chciałbym, żeby wy to usłyszeliście. Myślałem nad tym, czy to wrzucać, czy po prostu zostawić dla siebie. Myślałem nad tym, ale jak wy to usłyszycie, to może będziecie wiedzieć, o co chodzi takich, o co chodzi w tym nucie. Może dowiecie się. Co się, trzeba się dowiedzieć nowych rzeczy. No. Dobra, my idziemy, zbieramy, kończymy piętro, żeby było ładniej. Tym ładniej, tym lepiej będzie to wyglądało. Moim zdaniem trzeba to zrobić. Ładna budowla to ładna miniaturka będzie. I po pierwsze, chciałbym bardzo dużo poinformować z jak chodzi o live'y, to ben, końcówka sezonu to ma być, to ma być, pod, to nie ma być zwykły, to nie ma być zwykły koniec. Tak jak było z Nexor Craftem jedynką. To nie ma być zwykły koniec. To może być, to ma być film, dwuczęściowy film finałowy. I ten fina, i będzie na pewno live, gdzie będziemy pod, mieli podsumowanie naszej serii, gdzie będziemy mu chodzili po serwerze i chciałbym do tego czasu, do tego podsumowania skończyć przynajmniej dwie serie, czyli NXCraft i Nexorcraft. Jak do tego czasu skończą się dwie serie, to będzie najlepiej. Wtedy ten live się będzie bardziej opłacał, moim zdaniem. Trzeba skończyć dwie serie, a jak się skończy dwie, to się zacznie nową. I, te, I jak skończymy tę serię, to będzie mała przerwa od Minecrafta na kanale. Mała przerwa od odcinków z Minecrafta, żeby wy chwilę odpoczęliście, ja też chwilę odpocząłem i zebrałem nowe siły, żeby materiały z, z Minecrafta były coraz lepsze, a ja się napiję.
Przepraszam bardzo za to, że słyszę, czy piję, ale tym... A musicie usłyszeć, ale chcę, żeby słyszeliście. Wszystko realne. No. Po prostu mam mówię, że będzie mała przerwa na kanale wtedy. Jak skończymy te dwie, dwie serie NextXcraft i Nexorcraft, to będzie mała przerwa, ja będę myślał nad trzecim sezonem Nexoracrafta i będę myślał, co zrobić z NextCraft, robić drugi sezon na przykład, nie zamienić to w serię. Na przykład, bo wiecie, tym bardziej szybciej skończymy serię, to bo wiecie, jak się zacznie grudzień, to ja bym chciał przynajmniej grudniu jedną serię zrobić dla was z Minecrafta. I, myśl, i ma, miałem plan, żeby tym, w tym roku grudniu, nie, jak się powiedziałem, chciałem daily grudniowy zrobić, jak się nie uda daily grudniowego zrobić, to przynajmniej zrobić serię Christmas Craft, która będzie miała przynajmniej ten ostatni sezon Christmas Craft miał chyba sześć, sześć, siedem odcinków, ten by miał osiem. I by były te odcinki takie krótkie, krótkie takie odcinki. I tam bardziej audio się nie staramy, bo to są takie krótkie odcinki, że muzyka się leci świąteczna i, i po prostu budujemy jakieś budowle świąteczne. Takie krótkie odcinki. Tylko na drugi sezon Christmas Crafta miałem nowy pomysł, który moim zdaniem może być ciekawy dla was. Czyli nie survival, tylko na kreatywie. A jak to zrobimy? Sobie będziemy po prostu świąteczne budowę budować na kreatywie i potem będziemy tę budowlę oceniać w skali wa-, widzowie waszej. Czyli wasza skala, widzowie. Czyli będziecie po prostu oceniali tę budowlę. A myślałem nad takim czymś. Ale jeszcze nie wiem, czy Christmas Craft dwójka powstanie, albo Christmas Craft jeszcze powstanie. Oto Christmas Craft to był NextCraft świąteczny. Tylko na, nie, chciałem nazwać to NextCraft święta, NextCraft święta i to miał być drugi sezon NextCraft, ale Kosa mi powiedział, ej chłopie, to nie ma sensu. Zrób, ja ci, ja ci pomogę z nazwą. I wtedy wymyśliła się nazwa Christmas Craft. Bo nie miałoby sensu robić Nexorcraft świątecznego, który by był krótki. Nexorcraft to musi być taki długi Minecraft na survivalu, a tam yy, graliśmy tylko budowlę. I jakby to miało, jak by to się widzom podobało? Nikomu by się to nie podobało, moim zdaniem. Tym bardziej no, musi to być ładniejsze. Teraz idziemy zbierać ceble, różne materiały idziemy zbierać. Tym więcej materiałów zabierzemy, tym lepsza wieża powstanie. Zobaczymy, ile tych materiałów nam zostało jeszcze. Jeszcze trochę, jeszcze trochę nam zostało materiałów, zobaczymy ile. Jezu, idziemy, zbieramy drewno, zbieramy, zbieramy, zbieramy różne rzeczy, żeby lepiej powstawały rzeczy. Drewno, o kurce. Ile mamy tego drewna? O, jak dużo. O, nasza wieża już zbudowana połowa. O, jest, już ma, mamy piętro kolejne zbudowane wieży. Teraz idziemy to robić i różne rzeczy inne robić. Idziemy, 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 idziemy i kończy się. Dobra widzowie, słuchajcie, my już kończymy budowlę. Teraz budujemy górę i będzie ostatnie piętro już to. Tym bardziej bo wam się powinny takie materiały podobać. Podobać, no.
Sorki za mój głos, ale staram się to was zrobić. Nie wiem, co się z moim głosem dzieje. Nie wiem, jak nagrywam na tym mikrofonie, to słuchać miałby gadam, oby gadam jak dziecko. Nie wiem, przepraszam was za to, ale chcę, żeby filmy były coraz lepsze i coraz bardziej podobały wam się. Co, jak bardziej wam się te filmy będą podobać, to będzie lepszy content. <laughs> Nie wiem, sorki, znowu mi się znowu to powiedziało. Dobra, powiem wam szczerze. Nie wiem co, nie wiem co ze serią reaktywacja na tym odcinku mogę Nexorcrafta powiedzieć od razu. Nie wiem co z tą serią. Tak, niechcący zapisałem ten projekt, bo teraz montuję. Jak ten projekt niechcący zapisałem a i straciłem e, cały montaż z reaktywacji, to mam, mamy problem, bo ja nie pamiętam, jak ja to montowałem. Ale wiem, że się zbliżamy do końca, ten bardziej koniec. Już wam wszystko wytłumaczyłem, co miałem wytłumaczyć. Wszystko, co my budowaliśmy. Budujemy wieżę, jak, to, jak wy nie wiecie. Ta reszta wieży to będzie kończona poza odcinkiem. O, wpadłem na taki pomysł, by inne, gdyby budowlę kończyć poza odcinkiem, żeby odcinki nie były, żeby odcinek nie był nudny, z kolejnym odcinku kończymy wieżę. Poza odcinkiem będziemy kończyli tą wieżę, a na kolejnym odcinku wam pokażę, jak ta wieża cała wygląda. No. Poza odcinkiem ja tą wieżę skończę, pogram sobie poza odcinkiem chwilę Minecrafta, skończę tą wieżę, jak wam się to podobało. I jak będzie wam się to podobało, to be. To będzie lepszy koniec. Sorki. Ale to po prostu nie wiem, co się dzieje. Dobra. Teraz się. Ja wam dziękuję za odcinek, jak się odcinek wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i pokażę. I teraz my się żegnamy. Mogę wam poinformować, że będzie sezon piąty Nexorcraft, sezon trzeci Nexorcraft, bo się zbliżamy do końca, to będzie chyba hardcore albo coś. Łapa, sub i elo!